Jest to uczelnia, która zawsze była uczelnią typowo gdyńską. Dla wielu turystów to Uniwersytet Morski na pewno kojarzy się z Darem Młodzieży, który jest jednostką flagową, ale Uniwersytet Morski jest też jest taką silną jednostką, dlatego że kształci w wielu kierunkach, w kierunkach morskich, ale też w kierunkach cywilnych.
Dzisiaj święto szkoły jest także okazją do złożenia życzeń. Życzeń dalszego, tak dynamicznego rozwoju, ale przede wszystkim życzeń każdej osobie, która tworzy Uniwersytet Morski, wielkiej satysfakcji z pracy, którą wykonują, z tego, że budują innowacyjną i silną Polskę morską.
Uczelni z ponad stuletnią, a dokładnie stutrzyletnią tradycją myślę, że należy życzyć dalszego pielęgnowania tej fantastycznej e, tradycji, ale jednocześnie rozwoju, ponieważ nasz uniwersytet w ostatnich latach intensywnie się rozwija i to także infrastrukturalnie. Na pewno można życzyć jak największej liczby, naj, jak najzdolniejszych studentów, bo po to przede wszystkim uczelnia funkcjonuje i oby tak jak jest zakorzeniona w Gdyni, tak jeszcze bardziej była związana z miastem.
Wybrałem tę szkołę, tę uczelnię, dlatego że w sumie jest najlepszą, jeśli chodzi o uczenie kadr morskich w całej Polsce. Mamy aż trzy statki szkolne i jestem pewien, że z tą uczelnią zdecydowanie będę dobrze przygotowany, aby pracować na morzu.